Cześć, witajcie z tej strony Killer Number One. A w dzisiejszym odcinku e, porozmawiam o tym, co się wydarzyło rok temu, a bardziej co się wydarzyło w ciągu tego całego roku. E, tu nie chodzi mi bardziej o to, że był nowy rok, e, chodzi mi tu o datę trzeciego stycznia, właśnie godzina dwudziesta druga trzydzieści, o której to nagrywam. E, rok temu, równo rok temu, o tej samej godzinie, wbiłem, e, tutaj wyślę, wyświetli wam się screen, bo ja robię montaż teraz. Wbiłem trzydzieści tysięcy pucharów, tak, to jest równy rok. Minął równy rok, e, to jest te trzydzieści tysięcy to był taki jeden wielki skok w mojej karierze, powiedzmy, w B S-ie. Więc, e, ta data może nie jest aż zbyt ważna, ale bardziej chodzi mi o to, jakie postępy zrobiłem w ciągu całego roku, w ciągu tych trzystu pięćdziesięciu, e, trzystu sześćdziesięciu pięciu dni. Tak, jest tak, e, oczywiście na początku, e, jedną osobę pozdrowię, tak, po pierwsze mamy klan dla aktywnych, którzy są poza klanem, albo wbijecie do akademii, jeżeli nie macie dwudziestu sześciu tysięcy ponad pucharków, e, oczywiście K T M to jest Królestwo K B S, a jeżeli macie, no to wysyłajcie zaproszenie z innych nie only, czyli możecie wysłać nawet jeżeli jest pełne, to wtedy wam zwolni miejsce. Tu mamy trzecie miejsce, K B S Legend bardzo ładnie się wybił w pucharkach, napisał ostat-, pod ostatnim odcinkiem, że chce być pozdrowionym. Dobra, skończyłem na tym, że pozdrawiam go, ponieważ dał ostatni komentarz, żebym go pozdrowił. E, oczywiście spełniam prośby K B S-ów, którzy są ambitni, wbijają, a tych też, którzy nie wbijają, już trochę zakończyli, to i tak zmieni nick, więc i tak, e, mają do mnie pozdrowienia. Więc tak, jego profil możecie sobie przejrzeć, ja wam, ja wam tutaj pokażę. Od góry do dołu bardzo ładnie to wygląda, naprawdę przypomina mi moje stare czasy. Oprócz oczywiście tej końcówki, bo jednak tej końcówki nigdy nie miałem. E, więc tak, opowiedzmy sobie, co się wydarzyło przez rok. Wiem, że trochę będę zanudzał, jak to zawsze, ale jeżeli ktoś lubi słuchać, e, mojej przemowy, no to może posłuchać. trzeciego stycznia. E, trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziesty pierwszy oczywiście rok, e, to było wbicie trzydziestu tysięcy puch. Oczywiście jak widzicie na screenie, to było wbite z Michem na duo. Zrobiliśmy to szybko, pamiętam, że nie miałem czym to wbić. Wziąłem sobie koletkę, bo akurat tak pomyślałem, że ją jakąś się uda. Bo pamiętam, że nie pamiętam jaka to była dokładnie mapa, ale chyba te, nie umiem angielskiego, co nie? Ale to jest jakieś domle, domle, coś takiego, taka otwarta mapa dosyć. Na tej co robiłem rekord killi Piperką, to jak ktoś, y, pamięta z dwa lata temu chyba to było, no to wie. E, więc tak, e, o, oczywiście, e, po tym jeszcze powbijałem puchy. Wbiłem gdzieś pięćset pucharów, jak dokładnie pamiętam.
I Konrad dostał, może tak inaczej to powiedziałem, ale może tak zostać, dostał takiego powera, żeby wbić tysiaka. No to jest mega, mega fajne uczucie, szczególnie, że jak ci idzie, powiem, takie uczucie miałem chyba sześć razy i tylko dwa razy mi wyszło, na ośmiu bicie i na y, oczywiście B, czyli wbicie y, tysiąca pucharków. Oczywiście B tutaj mam, możemy ją wystawić, bo akurat o niej opowiadam. Tak jak widzicie, jest tysiąc pucharów, y, tutaj Taz mam oczywiście jakieś gearsy, nie wiadomo, o co w tym chodzi. Znaczy wiadomo, no ale <laughs> wtedy jeszcze tego nie było. Tutaj oczywiście inny S P był. To były czasy. Więc tak, wbiłem sobie na tysiaka, też wyświetliłem się jakiś screen. To mi zajęło parę dni, więc miałem trzydzieści tysięcy osiemset pucharków. I właśnie, że to był taki początek, to był chyba dziesiątego stycznia, jak to wbiłem, ale to był początek roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I co roku wbijam tysiaki, jak zauważyłem. Już dwa tysiące dziewiętnasty, bo wtedy to jeszcze było totalnie coś innego, ale dwa tysiące dwudziesty w lato wbiłem ośmiu bita na tysiaka, a później na początku roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no to wbiłem B. Dlatego mega fajnie. W tym roku te, w tym roku raczej, raczej, raczej się zobaczy. Nie mogę mówić, że raczej nie, nie jestem, jestem za słaby. Dobra, kontynuując przygodę, bo jesteśmy na styczniu. Konrad skończył sezon. Pamiętam, że Konrad już trochę się tak odwodnił od tej gry. Wbił gdzieś trzydzieści trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy puchy, pamiętam, że tak ładnie to wyglądało. Jak to wbił? To tak, wbił to. I przyszedł kwiecień. Końcówka kwietnia i parę miesięcy od tego wyglądały mniej więcej tak, że zainstalowałem pod koniec kwietnia Clash Quest i Clash of Clans. Mega się zajarałem oba, o, <laughs> oboma gram, obiema grami, tak, tak się to wypowiada po polsku. <laughs> Zainteresowałem się nimi i cały czas w nie grałem, więc tutaj B S a sobie odpuściłem. Wiem, że coś tam z telefonu samo się skasowało, po chyba jakimś wyczyszczeniu tych, bo widzę, że wielu screenów brakuje. No ale tam wbijałem puchy z B S ie, ale mało i same screeny mi zostały z, z tych gierek. Później oczywiście, że przyszła jedna gra, później jeszcze inna. To wiadomo, wiele gier w dwa tysiące dwudziestym pierwszym nagrywałem, znaczy nie nagrywałem, grałem, bo chciałem nagrać, ale no niestety e, trochę leń byłem. E, więc tak, wbijałem, żadnych screenów, e, dostałem znowu powera, wbijałem, e, wbijaliśmy dużo, znaczy ja wbijałem sobie dużo puch, tak, gdzieś tam idzie trzydzieści pięć tysięcy, coś takiego, tam sierpień i te sprawy. Przychodzi nowy szk- rok szkolny, czyli wrzesień, to tam to był miesiąc wyjścia, e, jak to było, Meg, co nie, to był nowa legenda, słaba, e, ale i ult jednak jest O P.
Przepraszam za jakieś powiadomienie, pierwszy raz mi chyba takie przychodzi. Ja to chyba z pamięci. Weszła Meg, to jest oczywiście darmowe pięćset plus pucharków. To jest u mnie oczywiście standard, znaczy sześćset mniej więcej, no ale wiadomo, słaba postać, tak jak powiedziałem, a ult to wiadomo, yy, ciężko czasami zdobyć. Więc tak, yy, skończywszy na tym temacie, to zacząłem mega dużo grać w tym, w tym, w tym, w tym roku szkolnym. E, wiem, mam dużo nauki, więc ja tak naprawdę tak dużo nie gram, ale po prostu dużo wbijam. I to jest mega zadowalające. E, też był hype na Brocka. To jest e, Brock. Zacząłem go wbijać. Tu macie screena, ile miałem na rekordzie, jeżeli znajdę. Mega, mega żałuję, że się nie udało. Poprawiłem tylko jeden rank, bo miałem wcześniej dwadzieścia siedem. E, wbiłem to dosłownie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to był największy progres dla postaci. Pierwsze miejsce chyba tam w Polsce było. E, więc sobie go wbiłem, trochę tutaj wyżej. No i dobra, no i to oczywiście dało mi co? Dużo pucharków. No i dalej wbijałem, tak oczywiście. I przychodzi nowa postać, zwana Grom. Grom jest postacią y, oczywiście dobrą. To jest dobra postać, naprawdę. Y, ja miałem ją na osiemset dwadzieścia pięć na rekordzie. Też mam pewnie screena y, z tego, ale to w poprzednim odcinku było, ale pewnie on tak kleję. I tak, y, ogólnie miałem chyba trzydzieści sześć tysięcy siedemset gdzieś pucharków. Więc jak weszła, y, weszedł Grom, to byłem pewien, że, i że to jest oczywiście darmowe trzydzieści siedem tysięcy pucharków. Wbiłem je szybko, oczywiście bardzo łatwo. Powbijałem więcej postaci i wyszło aż trzydzieści osiem tysięcy sto osiemnaście. I teraz mogę wam pokazać moje miejsce w Polsce. pięćset trzecie, y, oczywiście nadal się utrzymuje, fajnie. Oczywiście tu już nie zależy, byłem kiedyś stówę, więc już raczej, raczej dla mnie nie jest osiągnięcie za duże. Tak, moje postacie oczywiście, no to możecie sobie przeglądać, levele też są wysokie. Tutaj w sumie praktycznie, no po prostu wszystko jest na siedemset. siedemset plus, no tu nie ma sześćset oprócz oczywiście Franka, ale on jest, no, specyficzną postacią, więc ja na pewno jej nie wbiję. To jest postać ciężka po prostu dla mnie, w szczególności na takich pucharkach. E, więc te pięćdziesiąt pucharków na pewno nie wbiję. Wbijałem wyżej, ale spadłem, popróbowałem, no a tak to reszta wiadomo, że zbita, więc na sezon mam mega piękny. Kilka dwudziesty piąty rank, ale to tam mniejsza. To nie jest taki wielki sukces na moje pucharki. Ważniejsze jest to, że wszystko jest siedemset. No i to jest mój progres tak naprawdę. osiem tysięcy sto osiemnaście pucharków, znaczy plus osiem tysięcy sto osiemnaście pucharków przez równy rok, przez równe trzydzieści, trzysta sześćdziesiąt pięć dni.
Po prostu za rok raczej też chciałbym coś takiego nagrać. Nie wiem, jak nazwę ten film, nie, więc jeżeli coś zapomniałem, to na pewno będzie to dogrywka i będzie więcej screenów, bo wiem, że to na pewno było mało, a jeżeli już mogę korzystać z montażu, no to raczej będzie tak najlepiej. Miłego popołudnia bądź wieczoru. Pa, pa.